Co tutaj się dzieje? Jak ty tu weszłaś, smarkulo?
Weszłam drzwiami.
Babciu, chcę, żeby wyszłaś z mojego pokoju. Nie wyjdę. Ewa, opuść mój dom. Ty ladacznico, wynoś się.
A! Co pani robi?
Nie straszcie mnie tak, bo i tak się nie boję was. A ten krasnal jest obrzydliwy.
Co masz do naszego krasnala? Był bardzo drogi.
To wygląda jak szkaradztwo. Goodbye.
Co za prostak! W ogóle jest niewychowany. Ja jestem sto razy ładniejsza od niego. Oczywiście, że jesteś piękna.
Fly high upon this love and touch the stars above. That's what dreams are made of. Oh, and beautiful are we in love eternally, forever you and me. Fly high upon this love and touch the stars above. That's what dreams are made of. Oh, and beautiful are we.
Amber, gratuluję ci. Jesteś idealną wnuczką. Dziękuję bardzo, babciu. Ty też jesteś świetną babcią. Chodźmy oglądać serial.
Proszę pani, chciałbym się widzieć z Brooke Lang.
A w jakiej sprawie?
Prywatnej.
A jak pan się nazywa?
David Owens.
Sprawdzę, czy chce pana widzieć. David Owens do pani Brooke.
David Owens? Niech wejdzie. Jestem twoim fanem. Naprawdę pięknie śpiewasz. Byłem na twoim koncercie. Bardzo dziękuję, ale ja pana nie znam. Czy mogę mówić do pani na ty? Proszę.
Jak mogłeś ją tu sprowadzić? Nie życzę sobie, by ona tu przebywała w moim domu i chcę, żeby wreszcie zerwaliście. Dosyć! Nie mogę tego słuchać! Kocham Ewę i z nią nie zerwę. Ile razy mam to powtarzać? Mam tego dosyć! Do ciebie nic nie dociera. Jak jeszcze raz ją tu zobaczę, to nie wiem, co zrobię. Babciu, chcę zostać sam. Twój ojciec nie wie jeszcze, z kim się spotykasz, ale prędzej czy później się dowie. Nie wiem, co zrobi. Lepiej się zastanów. To ja już pójdę.
Giovanni Cottoy. Oh, Shalena.
Jedna mała łza nie musi spać.
Jak ty tu weszłaś, smarkulo?
Jeśli możesz coś od siebie dać,
Weszłam drzwiami.
Ty ladacznico, wynoś się!
gdy w potrzebie ktoś najsłabszy jest,
A, co pani robi?
A, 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 u, ha, u, u, Ewa!
zabierz głos. Zetrzyj z oczu łzę, pokochaj mnie.
A, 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 a.
Wiara oraz moc to siostry dwie.
A, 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 a.
Mocniej!
Otwórz szerzej drzwi, zaufaj mi. Właśnie ty.
Ale jesteś zabawny, David. Jesteś piękna, Brooke. Masz kogoś? Nie mam nikogo w tej chwili. Mam żonę, ale jesteśmy w trakcie rozwodu. A z jakiego powodu? Mary miała liczne romanse. Nie mogłem już wytrzymać. Ostatnio przyłapałem ją, jak się pierdoliła w naszym łóżku. Och, współczuję.
Nie chcę wam przeszkadzać. Przyjdę później.
Ale się zasiedziałem. Muszę już lecieć. To może dasz mi twój numer telefonu? Zostawię u sekretarki. Cześć, David. Do zobaczenia, Brooke.
Martwię się o Ewę. Ciekawe, gdzie ona teraz jest.
Nie martw się, Mary. Ta smarkula prędzej czy później wróci do domu.
David, byłeś dla niej za bardzo ostry. Za bardzo ją zbiłeś. Ona naprawdę się przestraszyła.
Dostała to, na co zasłużyła. Ewie taka lekcja życia się przyda. Po co się szlajała? Na to jest jeszcze za młoda. Może zaprojektuję ekstra torebkę do tej sukni. Ja bym trochę skrócił ten materiał.
Ja bym wręcz przedłużył. Za dwa dni jest pokaz. Musimy się pospieszyć.
Ja bym zmieniła kolor sukienki.
To może czarny? Nie, lepiej fioletowy.
Myślę, że lepiej czarny. Może większy dekolt.
Dziękuję, Taylor. Możesz już iść.
To do zobaczenia wszystkim. To ja pójdę projektować do mojego gabinetu.
Ja też. Brooke, jesteś naszym skarbem.
Bardzo dziękuję, John. Cieszę się, że byłeś na moim koncercie z Elizabeth.
Byłaś naprawdę fantastyczna. Helen, więcej nie dam ci urlopu, bo nie daję sobie rady bez ciebie. To nie moja wina, że dopadła mi sraczka. Czekałam, aż przejdzie. Ale więcej nie mogłam czekać. To wzięłam stoperan. A wie Lady Mary, po ilu dniach zaczął mi pomagać? No po ilu? Po dziesięciu. Lepiej zacznij robić obiad. Oczywiście, Lady Mary. A wiesz, że Ewa Owens była u nas w domu?
Jak ona dostała się do Londynu? Przecież ona miała być na obozie w Glasgow.
A wiesz, gdzie była Ewa? W pokoju Michaela. Przyłapałam ich, jak się całowali. Oczywiście, że ją wyrzuciłam z domu.
Co za ladacznica z tej Ewy. Zadzwoń do Amber.
Michael teraz jest sam w pokoju. Musimy go lepiej pilnować. Idę zadzwonić.
Wracamy do domu, Ewa. Uciekłam z domu, nie zamierzam wracać. Ojciec znów mnie zleje. Obiecuję ci, że David cię nie zleje. Nie wierzę ci! Mam ciebie dosyć i całej rodziny!
John, dziś pokaz. Czekam, aż mnie przeprosi. Mama cię kocha. Nie chcę tam iść.
Taylor, nie martw się. Dasz sobie radę.
Już czas.